Co robisz?
Oglądam Hotel Transylwania.
Aha. Ja właśnie zdałam egzamin na kartę rowerową.
Co? Pokaż, pokaż!
No nie mam jej jeszcze przy sobie, dopiero przyszło wiadomość na mamy maila.
Nie mogę się doczekać, kiedy ja będę miała kartę rowerową.
No najpierw to ty musisz zdać egzamin, żeby ją w ogóle dostać. A poza tym, czy ty nie miałaś go niedługo mieć? Za jakieś kilka dni?
Nie, spokojnie. Będę go miała dopiero za 3 tygodnie. A poza tym włączyłam sobie powiadomienie na dzień przed, żeby nie zapomnieć. Główka pracuje.
Ta, jasne, główka pracuje, chyba na bardzo wolnych obrotach.
Czy ty mi pomożesz mi?
No dobra, niech ci będzie. To co już potrafisz i co umiesz?
Umiem jeździć na rowerze.
Brawo! Umiejętność drugoklasisty? A jak u ciebie z teorią?
Teorią tak jakby w lesie.
No dobra, chodź. Popatrz, Amelka. To jest podręcznik, z którego ja korzystałam, ucząc się na egzaminu na kartę rowerową. I tu masz różne rodzaje znaków z podpisami. Tu masz ostrzegawcze, na następnej stronie zakazu, nakazu i tutaj informacyjne. No i tutaj jeszcze poziome znaki. My zaczynamy od tych, co są pierwsze w tym podręczniku, znaki ostrzegawcze. Przejdźmy do zagadnień związanych z przejazdami kolejowymi. Siadaj na sofie. Dobra. Mam tu na tablecie kilka znaków właśnie dotyczących przejazdów kolejowych. Proszę bardzo. No dobrze, to jest pierwszy znak. Co on oznacza?
Uwaga, płot.
No widzę, że u Ciebie tu naprawdę główka pracuje, po prostu geniusz. To jest znak drogowy A9. Przejazd kolejowo-drogowy.
Ze szlabanem.
Nie ze szlabanem. To się nazywa zaporami. Z zaporami. Przejazd kolejowo-drogowy z zaporami. No, można też to nazwać rogatkami, ale nie ze szlabanem. No dobra, kolejny znak. Dobrze, a teraz ten znak.
Przejazd. Kolejowo, drogowy, bez zapór.
Dobrze, to teraz przejdźmy do testu symulacyjnego. Popatrz, tu jest taka świetna, bezpłatna aplikacja Bezpieczny Przejazd Wyzwanie, dzięki której możesz sprawdzić, jak dobrze znasz przepisy dotyczące bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych. Tego, co przed chwilą mówiłyśmy o tych znakach. Musisz zbierać punkty i osiągnięcia, łapać bonusy, no i oczywiście zobacz sobie, jak daleko dojedziesz. No, bezpiecznie. No to teraz weź swój telefon i zainstaluj sobie aplikację. Bezpieczny Przejazd Wyzwanie. Odpalasz tutaj, zatwierdzasz i popatrz. To na górze, w tej żółtej ramce masz osiągnięcia. I mój rekord to jest dystans 500 metrów i 200 punktów. Popatrz. Teraz możesz zacząć jechać. Tutaj masz hamulec, a tutaj masz przyspieszenie. To jedziesz, zobaczymy, czy dobrze się znasz. Oj, nie poddawaj się. Musisz zatrzymywać się przed każdym przejazdem kolejowo-drogowym. Nieważne, czy sygnalizacja świetlna jest włączona, czy wyłączona. To jest dobry nawyk.
A co wy, dziewczyny, gracie na telefonie?
Tak, w taką grę uczącą przepisów ruchu drogowego.
Tak. No, bo zapomniałam o jutrzejszym egzaminie na kartę rowerową i Hania mi pomaga.
Właśnie.
A może chcecie poćwiczyć swoje umiejętności w praktyce? Pojedziemy na wycieczkę rowerową i Amelka sprawdzisz, czy wszystko umiesz. Chcecie jechać?
Tak, pojedźmy na wycieczkę.
Tak, mamo!
No to chodźcie, szykujcie się.
To co, jedziemy?
Poczekajcie chwileczkę, najpierw zaplanujmy trasę i ruszamy, dobra?
Okej.
Chodźcie jeszcze. Dziewczyny, pojedziemy prosto tą drogą, bo jest przepiękna, ale tak sobie myślę, że właściwie każdą wycieczkę rowerową warto zakończyć wyjściem na lody.
Tak, na lody!
No dobrze, to mogłybyśmy pojechać prosto i tu przejechać, ale wiecie co, tu jest ta lodziarnia i tu jest takie dzikie przejście przez tory, to może tędy skrócimy drogę.
Mamo, masz szlaban na ryzyko.
Jedyne miejsce, przez które można przejść lub przejechać przez tory, to oznaczone przejazdy kolejowo-drogowe. Z dzikich przejść nie wolno korzystać. One są po prostu niebezpieczne.
To prawda. Widziałam ostatnio taki film w szkole, jak niebezpieczne są dzikie przejścia przez tory. Pociąg jedzie szybko, a długość jego hamowania może wynieść nawet do 1300 metrów. To tyle, co długość 13 boisk do piłki nożnej. Same zobaczcie, co dzieje się z samochodem, kiedy zatrzyma się na przejeździe i uderzy w niego pociąg.
Ups.
No właśnie.
No dobrze, dziewczyny, to był taki test i trochę Was podpuszczałam. Tak naprawdę chciałam sprawdzić, czy znacie
Mamo.
Oj, mamo!
przepisy i czy jak ktoś Was będzie namawiał do złego i korzystania z dzikich przejść, to z tego skorzystacie. Ale widzę, że jesteście, moje drogie, przygotowane do wycieczki rowerowej. Zabieramy kaski i idziemy na rower. Hurra!
Jej! Ale pójdziemy na te lody.
Idziemy. No dobrze, gotowe jesteście?
Tak.
Super, to ruszamy, proszę, raz, dwa. Jedź, Hanusiu.
O, patrzcie, znak drogowy A9. Zaraz będzie przejazd kolejowo-drogowy z zaporami.
Amelka, a co oznaczają te czerwone migające światła?
Jeśli widzimy, że się włącza sygnalizacja świetlna, to znaczy, że musimy się zatrzymać, bo zaraz będzie jechał pociąg.
Ale zapora jeszcze nie została opuszczona.
No i co z tego? Takie są przepisy i tego się trzeba trzymać.
Amelka, a jakby tutaj zdarzył się wypadek albo jakieś zdarzenie grożące wypadkiem, to co trzeba zrobić?
To jest tam taka żółta naklejka na przejeździe. Ona ma informację o numerze skrzyżowania, które trzeba podać, dzwoniąc na numer 112. Potem wam ją pokażę.
Okej, widzę, że dużo się już nauczyłaś.
Tak, wiem na pewno więcej niż ty wiesz. Chcesz się przekonać?
Ha, proszę bardzo. Nie, nie zagniesz.
Okej, kiedy będziemy mogły przejechać przez przejazd?
Banalne. Przejedziemy, gdy rogatka się podniesie.
Nieprawda. Przejedziemy, gdy światła się wyłączą, sygnalizacja świetlna się wyłączy.
Amelka ma rację. Rogatki mogły się otworzyć, dlatego że przejechał jeden pociąg, ale na drugim torze może jechać drugi i proces zamykania rogatek zacznie się od początku. Dopóki świeci się sygnalizacja świetlna, nie wolno przekraczać przejścia, nawet jak rogatki są podniesione.
Chodźcie. To chodźmy.
O, mamo, zobacz, tu jest ta żółta naklejka, o której ci mówiłam.
No i jak dziewczyny, jak było?
Fajnie.
Super.
Gorąco trochę, co?
Trochę.
No ale jesteśmy w domu. Super wycieczka.
Nie.
Amelka, to zagramy w grę planszową Bezpieczny Przejazd, żebyś mogła sobie wszystkie wiadomości utrwalić, ok?
Mhm.
No to proszę.
Dobra.
To wasze karty.
Mogę przez tory przejść? Nie, ja nie wiem.
Ale to jest banał.
Ale ja nie wiem.
Jak możesz tego nie wiedzieć?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie zdasz, nie zdasz.
Jeszcze się muszę poduczyć.
Amelka, już jestem, mam twoją kartę rowerową.
Pokaż, pokaż.
O, proszę bardzo, gratulacje z zdanego egzaminu.
Co to jest za zdjęcie? Z przedszkola?
No, nie musiałaś dawać zdjęcia księżniczki, przecież miałaś takie.
Przebrałam za jakaś księżniczkę?
Tylko taki miałam.
O ja Melciu.
No nieważne, <laughs> nieważne, Amelko, ale kartę rowerową zdałaś, więc to dokument dla ciebie.
Wyobrażam sobie.
Gratulacje jeszcze raz.
Księżniczka.